Czołem odkrywcy! Dzisiaj zajmę się wykonaniem projektu podziału działki w EWMAPie. Mam dziś do opracowania prostokątną i dość prostą w podziale działkę o numerze czterysta siedemdziesiąt cztery w siódmym obrębie. Zgodnie z założeniami zleceniodawcy przygotuję podział na sześć siedem działek budowlanych oraz wyznaczę drogę dojazdową, tak żeby każda z nowo wydzielonych działek miała do niej bezpośredni dostęp. Pokażę krok po kroku, jak taki podział wykonać w programie, od przygotowania danych, po wyrysowanie linii podziału i nadanie numerów działkom. Podział zaczynam od zaprojektowania działki drogowej. Zawsze taki projekt najpierw nanoszę na warstwach, bo edycja na nich jest najwygodniejsza. Gotowy wynik wyświetla się teraz grubszą linią, żeby była dobrze widoczna na ekranie. Pozostały obszar podzielę już za pomocą dedykowanego narzędzia do projektowania podziału. Na razie, poglądowo, wrysowałem orientacyjny układ działek pomarańczowymi liniami tak na brudno, żeby pokazać, jaki efekt docelowo chcę uzyskać. Ponieważ przebieg działki drogowej jest już wyznaczony, przechodzimy teraz do wprowadzania nowych punktów granicznych. Przed rozpoczęciem edycji warto jednak pamiętać, że jak przy każdej operacji operat musi być aktywny. Jest to szczególnie istotne na końcu prac, kiedy będę chciał sporządzić wykaz punktów granicznych, ponieważ tylko wtedy pojawi się na wydruku. Przechodzimy do wprowadzenia punktów granicznych. Wstawiam punkt graniczny w pierwszym załamaniu i uzupełniam jego dane. Przede wszystkim wprowadzam numer punktu, jest to najważniejszy krok, bo pierwszy punkt stanowi podstawę całej dalej wprowadzanej numeracji. Najlepiej, aby był to pierwszy numer zarezerwowany w starostwie, jeśli wcześniej dokonaliśmy takiej rezerwacji. Po wprowadzeniu pierwszego punktu możemy włączyć opcję ostatni plus jeden, dzięki czemu program automatycznie nada kolejne numery następnym punktom granicznym. W następnej kolejności należy uzupełnić dane dodatkowe. Przy punktach granicznych obowiązkowe są trzy atrybuty S P D, I S D i kod stabilizacji. Podczas wstawiania kolejnego punktu numer jest automatycznie nadawany przez program. Aby nie wchodzić za każdym razem do danych dodatkowych, w ten sam sposób można uzupełnić obowiązkowe atrybuty. Wystarczy wcisnąć go prawym przyciskiem i wybrać opcję Przypisz ostatnie wartości pól. Kolejne punkty wstawię się jedynie zatwierdzając okno zapisu.
Dobrze, wyłączamy roboczy podział na warstwach i przechodzimy do edycji działek. Najpierw musimy je zablokować, żeby były odblokowane do edycji. Jest to oczywiste i należy to traktować jak uruchomienie specjalnego trybu dostępu. W tym trybie wszystkie elementy podświetlone na zielono mogą być modyfikowane. Blokadę można założyć na kilka sposobów, wszystko z obszaru czy tak jak to teraz zrobiłem, poprzez wskazanie działki. Działki zablokowane, teraz możemy wstawiać połączenia. Wybieramy odpowiednią opcję i wprowadzamy punkt po punkcie. No i niby wszystko zablokowane, a połączeń i tak nie mogę wstawić. I właśnie na to chciałbym Wam zwrócić uwagę, kiedy blokujemy działkę, blokują się same działki i punkty do nich należące. Te, które przed chwilą wprowadziłem, niestety wciąż są poza blokadą, więc muszę je zablokować osobno, korzystając z blokady z obszaru. Dopiero teraz nowe punkty są również zablokowane, widać to po tym, że podświetlają się na zielono. Dopiero teraz mogę zacząć wstawiać połączenia. Połączenia gotowe, więc czas wstawić numer działki. Wybieram opcję wstawiania numeru, wskazuję odpowiednie miejsce, uzupełniam numer i działka gotowa. Dobrze, spróbujmy teraz zapisać nasze zmiany i sprawdzić, czy wszystko zostało poprawnie wprowadzone. Klikamy w ikonkę dyskietki i okazuje się, że jednak coś jest nie tak. Kolejny istotny aspekt, na który warto zwracać uwagę podczas ręcznego dzielenia działki. Jedno z połączeń nie zostało poprawnie zedytowane, dlatego zapis się nie powiódł. Trzeba je dostosować do wstawionego punktu na połączeniu, a po tej poprawce wszystko powinno działać już prawidłowo. Skoro mamy już wydzielony obszar przeznaczony do podziału, możemy teraz skorzystać z narzędzia EWMAPY o nazwie Projektowanie podziału działki. To bardzo przydatna funkcjonalność, bo pozwala pominąć większość dotychczas wykonywanych kroków i uniknąć błędów. Ja podział zrobię, podając powierzchnię dla każdej z projektowanych działek. W oknie mamy też dodatkowe opcje, podział procentowy czy też podział względem wartości. W oknie należy wskazać kierunek wykonywanego podziału. Jest to linia, która będzie odkładała się równolegle w kierunku środka działki. Wskazuję istniejącą granicę działki, wybieram działkę do podziału i program zaczyna wydzielać równe powierzchnie. Pojawia się okno akceptacji wyświetlonego, fioletowa linia, podziału działki. Akceptujemy i przechodzimy do wstawienia dwóch nowych punktów granicznych.
Okno nowego punktu pamięta ostatnio wybrane ustawienia. Dlatego tak ważne było, aby rozpocząć numerację od zarezerwowanego punktu, teraz numery same będą wstawiać się już z właściwej puli. Kolejne działki wstawiamy analogicznie, podajemy powierzchnię, kierunek, który można zostawić taki sam lub zmienić dla każdej działki, akceptujemy podział i wstawiamy punkty. I tak postępujemy aż do ostatniej działki. Na koniec wstawiamy numery dla każdej nowo utworzonej powierzchni. Tutaj możemy skorzystać ze specjalnego narzędzia generacja numerów po podziale. Po wskazaniu numeru pierwotnej działki należy określić najniższy i najwyższy mianownik nowych numerów, a następnie kliknąć Generuj. Po zatwierdzeniu okna wszystkie wygenerowane numery są gotowe do wstawienia, pod palcem, jeden po drugim. Proszę bardzo, wszystko na swoim miejscu. Pozostaje jeszcze usunięcie starego numeru. Nie wiem, dlaczego nie usuwa się automatycznie po wygenerowaniu nowych numerów, więc trzeba o tym pamiętać. To wszystko zapisujemy podział i trzymamy się fotela, oby wszystko się tym razem udało. Zapisane. Jak widać, dzięki automatycznym funkcjom ryzyko popełnienia błędu jest znacznie mniejsze. EWMAPA od jakiegoś czasu umożliwia też wykonanie wykazu zmian danych ewidencyjnych dla punktów granicznych. Opcja ta dostępna jest w menu Punkty, Wydruki. Należy wybrać punkty, które będą podlegać wydrukowi. W wyświetlonym oknie należy uzupełnić dane dotyczące jednostki, obrębu, wykonawcy oraz numeru roboty, wybrać typ wydruku jako wykaz zmian punktów i kliknąć OK. W efekcie otrzymamy tabelę gotową do wydruku, można ją zapisać jako P D F albo wysłać bezpośrednio na drukarkę. Co najważniejsze, taki format jest akceptowalny w starostwie, dzięki czemu przynajmniej jeden dokument do podziału mamy z głowy. Przydałby się jeszcze wykaz zmian danych ewidencyjnych dla działek, ale może i tego kiedyś doczekamy. I to już wszystko na dzisiaj. Zamykamy naszą dzisiejszą podróż, kolejny etap szlaku za nami. Mam nadzieję, że pokazane funkcje i wskazówki ułatwią Wam pracę z programem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy kolejnych materiałach.